W Warszawie na Alei Ujazdowskiej dwadzieścia dziewięć przez trzydzieści jeden znajduje się ambasada U S A. Dokładnie ambasada Stanów Zjednoczonych w Warszawie. Naprzeciwko tej ambasady jest miasteczko namiotowe Sławomira Zakrzewskiego, yy, w którym to protestują przeciwko wciąganiu Polski do wojny, yy, do wojny, która jest na terenach dzisiejszej Ukrainy. Cóż wam mogę powiedzieć? Przed tym jak yy, Putin wkroczył do Ukrainy, na Ukrainę, w każdym razie zapamiętajcie, że poprawnie jest mówić na Ukrainę, a nie w Ukrainie. Na Ukrainie, nie w Ukrainie. Miasteczko jest od szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. W międzyczasie, przebywając tam przez dłuższy okres czasu, mogę powiedzieć, że my, jako osoby, które tam przebywały, byliśmy apelowani, zastraszani i tego typu rzeczy. Kiedy mówi się ludziom, że chcą nas wysłać walczyć w obronie Ukrainy, to ludzie się z tego śmiali. Ale nie wiedzą, że do tego dojdzie. Prędzej czy później. Będą bronić Ukrainy naszymi rękami. Chcą do tego dopuścić. Już są tworzone, znaczy był stworzony Legion Cudzoziemski na Ukrainie, w którym zapewne udział brali też i Polacy. Nie mogę tego potwierdzić, bo nie wiem. Nie mam takich informacji. Jak ktoś wie, to może się wypowiedzieć w komentarzach na ten temat. Ale prawda jest taka, że to, co się dzieje, to jest wszystko wina Ukrainy. To oni w dwa tysiące, to oni w dwa tysiące czternastym roku w jakimś tam budynku w Odessie czy w innych tych republikach separatystycznych, które powstały, e, mordowali ludność rosyjskojęzyczną.
W jakimś tam budynku yy, zabili, nie pamiętam teraz yy, danych dokładnych, ale zabili kilkadziesiąt osób, a ci, którzy przeżyli i wyskakiwali z okien, byli dobijani kijami baseballowymi. Swojego czasu krążył materiał yy, na Facebooku, widziałem go nieraz. Różne osoby mi pokazywały. Tak więc mamy kolejny konflikt wywołany rękami Amerykanów. Izrael bombarduje się z Iranem. Ale będąc dzisiaj u kolegi, widziałem w telewizorni na kanale Polsat, jak dobrze pamiętam, dwadzieścia cztery, mówili o tym, że U S A uderzyło na jakieś trzy ośrodki nuklearne Iranu. Żeby potem nie wyszło jak w Iraku czy w Afganistanie, że oficjalnie nic nie mieli, co U S A twierdziło, że mają. Tak więc powiem po swojemu, należy przestać pomagać Ukrainie, bo ja rozumiem, że są uchodźcy wojenni i takim osobom się pomaga, ale nie może być tak, że na mniej niż dziesięć procent obszaru yy, Ukrainy jest objęte działaniami wojennymi, a pomagamy tak naprawdę wszystkim. Nie może być tak, że gdzieś w Odessie spadają rakiety, czy w innym Charkowie, a z pomocy, yy, którą Polska zaoferowała Ukrainie, w za dużym stopniu yy, korzystają mieszkańcy Lwowa, Łucka. Cała wschodnia Ukraina bawi się w Polsce. Jak nie wierzycie, przyjedźcie sobie na Aleje Ujazdowskie pod ambasadę amerykańską między ulicą Piękną a Jana Matejki. Na ulicy Aleje Ujazdowskie sześć A znajduje się knajpa gruzińska Gaga, w której yy, Gruzini, moglibyście powiedzieć, że to z nazwy jest gruzińska knajpa i będziecie mieli rację, bo Gruzini to tam tylko sprzątają, dwie starsze Gruzinki. Widziałem, jak yy, sprzątają w tym budynku, yy, w miejscu, gdzie jest restauracja.
Może tam jeden jakiś kelner jest taki ichniejszy gruziński, a reszta jest, że tak powiem, Ukrain-, Ukraińcy. Ukraińscy hazarzy. Ukraińska knajpa stylizuje się na gruzińską. Co prawda mają e, gruzińskie potrawy, ale wszystko jest made in Ukraine, że tak się wyrażę. No i oczywiście od czasu do czasu tańczy e, para, dwój, dwójka, para gruzińska, jakiś taniec gruziński. Więc jak to jest, że Polak zamiast być w Polsce gospodarzem, to jest gojem i nędzarzem? Eee, z różnych źródeł miałem informację, że oczekując na mieszkanie, mam koleżankę, która stara się o mieszkanie. Przynajmniej próbuje się starać o to. To mówi mi, że w pierwszej kolejności są Ukraińcy na pierwszym miejscu, a ona gdzieś tam dalej po środku. Z racji tego, że ma dziecko, je sama wychowuje. Mówi, że na pierwszym miejscu są Ukraińcy, którzy, bez, którzy tak o. O tak o, tak o robisz, pstrykasz palcem i ona dostaje mieszkanie. Tak być nie może. Tak być nie może, tak być nie powinno, że obywatel polski jest obywatelem drugiej kategorii. Być może, że jest nawet i trzeciej. No ale niestety takie władze. Ostatnio w tym, w internecie, na Facebooku dobiegła mnie informacja, że Polska spłaca jakieś odsetki kredytu, który dostała Ukraina od, nie pamiętam czy od Unii Europejskiej, chyba od Unii to było. W każdym razie Polacy za to płacą. Za pieniądze, które Unia przekazała ee, Ukrainie. A tak być nie powinno, że, że ja i ty finansujemy cały naród ukraiński.
Nie było pieniędzy dla powodzian, którzy ucierpieli w trakcie, w czasie powodzi we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To aż było dziwne, że takie opady. Ale to nie, nie tym się dzisiaj zajmujemy. Powiem tak po prostu. Nie było pieniędzy dla powodzian, ponieważ te pieniądze poszły na odbudowę czegoś tam we Lwowie. I apeluję o jedno. Nie kup-, nie kupujcie produktów firmy Roshen, ponieważ właściciel tej firmy planuje odbudować zbombardowane przez Rosjan we Lwowie Muzeum Szuchewycza, czy tam Bandery, już nie pamiętam dokładnie co za muzeum, ale muzeum związane z U P A. W każdym razie. I my, Polacy, kupujący nieświadomie cukierki, produkty firmy Roshen, będziemy finansować odbudowę tego muzeum, które popiera zbrodnicze czyny, za które Ukraina nas nigdy nie przeprosiła. Pora to zmienić. Panie prezydencie Duda, proszę zmienić swoje postępowanie do narodu, który nas nigdy nie przeprosił za wyrządzone krzywdy na ludności cywilnej. Nie sądzę, by coś się zmieniło, ponieważ nowy prezydent jest z tej samej frakcji politycznej co obecny, ale może kto wie, co to będzie. Więc powinniśmy przemyśleć i zacząć wychodzić na ulicę, protestować, a nie wspierać. Bo to Ukraińcy zaczęli ten konflikt, który mamy dzisiaj na Ukrainie. Według mnie Putin zaczął bronić ee, ukraińskiej ludności rosyjskojęzycznej. Najwięcej, kraj, który najwięcej przyjął uchodźców z Ukrainy, to była Rosja. Tak naprawdę Rosja przyjęła najwięcej Ukraińców do siebie. A poza tym, co to jest za wojna, gdzie kraj napastniczy, jak się uważa, W, w mediach głównego nurtu słyszymy, że to Rosja jest agresorem. To w takim razie mamy jakiś drugi przykład na świecie, w jakiejkolwiek wojnie, gdzie agresor płaci, mm, agresor czy napastnik płaci ofierze grube pieniądze po to, żeby przez napadnięty teren przesyłać gaz, ropę i inne tego typu rzeczy. Coś tu jest nie halo. O co chodzi? O co w tym wszystkim chodzi? Na to pytanie musicie sobie sami odpowiedzieć i zdecydować, czy chcecie popierać prawdziwego, prawdziwego agresora, czy tego, którego e, uznają za agresora, a on się tylko tak naprawdę broni.